Sobota w Mainz była bardzo upalna. Przed występem naszej orkiestry zaprezentował się jazzowy duet Wiki and Tomek z Nysy, czyli rodzeństwo Wiktoria i Tomasz Wojdyłowie. Następnie znów przemaszerowaliśmy przez miasto. Nie mogło zabraknąć chwili na wysłuchanie lokalnych artystów oraz relaks na świeżym powietrzu. Zdecydowaliśmy, że do ośrodka wrócimy piechotą. Była to świetna okazja, by pozwiedzać Mainz i poznać trochę niemiecką kulturę. Udało nam się znaleźć trasę przy samym Renie, która później prowadziła nas przez park. Przekonaliśmy się, że Nadrenia to bardzo malowniczy land i gdyby nie zmęczenie po całym dniu maszerowania, chętnie spacerowalibyśmy dłużej.